Moi drodzy, dzisiaj historyczny dzień nie tylko w historii kobiecej sekcji G K S-u Katowice, ale w sumie całej kobiecej piłki nożnej w Polsce. Piłkarki GieKSy kończą sezon Orlen Ekstraligi Kobiet na arenie Katowice. Dzisiaj mecz ze Stomilankami Olsztyn i już wiemy, że pobity zostanie rekord frekwencji, bo na stadionie będzie ponad trzy i pół tysiąca widzów. Bilety cały czas są w sprzedaży, więc liczymy, że ta e, liczba będzie jeszcze większa. większa. E, do początku meczu zostało półtorej godziny. E, chcieliśmy zapytać, jakie przeczucia przed pierwszym meczem e, piłkarek na arenie Katowice?
No oczywiście jak najlepsze.
Dobre.
Dobre.
Wygramy dzisiaj?
Jak najbardziej.
A przyszli Państwo zobaczyć mecz, czy bardziej ceremonię wręczenia medali i pucharu?
Generalnie jeździmy na męską piłkę naszych gieksiarzy, ale uznaliśmy, że na, tą, na to zakończenie sezonu kobiet sobie też przyjedziemy, zobaczymy, jak grają. I...
Jak to wygląda w ogóle?
Okej.
Także, a że przy okazji jest e, wręczenie wszystkiego, no to, to już super wszystko, nie?
Okej, super. No to życzymy.
Co tam?
Bardzo dobrze.
Koszuleczka jest, prawilnie, tu kolejna prawilna koszuleczka, super.
Powiedzmy.
O, no, możecie jechać.
Jezus! Cukierka? Dziękuję. Co tu jest jeszcze?
Torba na zakupy i kredki.
Okej, super. A kto to może dostać? Dzieci? Każdy. Okej.
Jak pan ma ochotę, to proszę.
Nie no, zostawię dzieciakom albo innym gościom.
Na zakupy. Zawsze się przyda.
Dobra, biorę. Dziękuję bardzo.
No.
Jeszcze moment, moment, niech pan nie robi zdjęcia.
Na dzisiejszym meczu. Czemu?
A.
Tak.
To już się daje. Oglądałeś nową akademię?
Tak.
No to uwaga. Nigdy nie mów dziewczyno nie umiem. Jak mówisz nie umiem, to to jest czar. Jak ty powiesz nie umiem, to twoje ciało zrobi wszystko, co umie, żeby nie umiało. A jak powiesz pokombinuję, może się uda, to wtedy twoje ciało zrobi wszystko, co może, żeby się udało. Więc słuchajcie, słowa to są czary. Jak będziecie mówić takie brzydkie słowa, jak nie umiem, to nie będziecie umieć.
Rodzinny wypad, kibicujemy chłopakom, dziewczynom, więc po prostu no, jesteśmy tam, gdzie nasza GieKSa gra.
Dokładnie. A dzisiaj bardziej przyszłyście zobaczyć, przyszliście zobaczyć mecz, czy tą ceremonię wręczenia pucharu, medali?
Mecz.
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 Okej.
Przede wszystkim mecz, no i oczywiście jak wiemy, już byliśmy na ostatnim, gdzie już wiedzieliśmy, że jest, są mistrzyniami, więc...
No to... To jakim wynikiem dzisiaj zakończy się to spotkanie?
No. Maja mówi tak, siedem dwa było ostatnio, to może teraz jeszcze więcej strzelą.
<laughs> Wszyscy trzymamy kciuki. Ja stawiam na przykład cztery zero.
A my pięć zero.
No i dobra. Bardzo dziękujemy, miłego meczu.
No i mamy tu koszuleczkę.
Kto się chce wypowiedzieć? To jest, to jest dzisiaj rarytas główny tej całej imprezy. Ukochane Mistrzynie Polski dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ja jestem ciekawy, ile osób posiada tą koszulkę taką z podobnym hasłem, która była produkowana dwa lata temu przy okazji pierwszego mistrzostwa. Taka koszulka jest dzisiaj do zakupienia w cenie osiemdziesiąt dziewięć złotych. A oprócz tego mamy między innymi co? Widziałem, że fankarty. Ja się chciałem tylko zapytać, bo macie duże stoisko dzisiaj.
No. Tak, dokładnie.
Co tutaj u was można robić?
Jeżeli chodzi o atrakcje, to na pewno mamy warkoczyki.
Mhm.
E, tutaj nasza Daria maluje buźki. Oczywiście kopanie piłki, no myślę, że przy meczu to jest jakby logiczne.
Nie no, piłkarski dart to jest... O, ale ktoś trafił, ktoś prawie w sam środek trafił.
E, tak, dokładnie. Pięknie, pewnie. Ruroskoczki, jeżeli dobrze mówię, mam nadzieję, że dobrze. No i oczywiście jest też strefa dla mniejszych dzieciaków, czyli kolorowanki, malowanie i tak dalej. Więc to na pewno. Oczywiście, no strefa chill outu najważniejsza.
Super.
<laughs> Tak, tak.
Jesteśmy z Fundacji dla Dzieci i przygotowaliśmy dla dzieci też rozrywki.
Super.
Ja się chciałem zapytać, czy wy bardziej chodzicie na mecze piłki nożnej mężczyzn czy kobiet?
Mężczyzn. Jakoś tak.
Mężczyzn, okej.
Dzisiaj tak wyjątkowo ee, szwagier wyciągnął, bo mówił właśnie, że są, że grają, mistrza zdobyły, no to idziemy. A chciałem też synkowi pokazać, pierwszy raz jest na meczu.
Pierwszy raz na stadionie, tak? Na arenie.
Tak, tak, ja też pierwszy raz na, na arenie, bo też jeszcze wcześniej nie miałem okazji i mówię, trzeba jechać i zobaczyć.
Okej. No pewnie. A dzisiaj bardziej was interesuje sam mecz, czy może ta ceremonia wręczenia pucharu, medali, atrakcje?
Wszystko, wszystko, mecz, stadion, ceremonia, wszystko, atrakcje dla dzieciaków, no, to już wszystko tak.
Pan dalej ustawia, czy... Yy... Dobra, dobra. Yy, oprócz tych wszystkich atrakcji, które już wam zaprezentowaliśmy, jest również stoisko cybermagii, czyli rzeczy związanych z, V- z V R-em. Pan właśnie programuje tutaj zabawę dla naszych kibiców. Za chwileczkę podejdziemy i zapytamy, co to w ogóle jest. Chciałem się zapytać, co to jest cybermagia i co to jest ten cały V R.
Okej, to tak, Cybermagia to salon wirtualnej rzeczywistości w Katowicach. E, posiadamy osiem stanowisk z wirtualną rzeczywistością, gdzie można pograć w różnego rodzaju e, gry i aplikacje na wirtualnej rzeczywistości, w multiplayerze samemu. Zawsze dobieramy do, gier, do gry do użytkownika, jak i też mamy escape roomy w wirtualnej rzeczywistości. Oprócz tego też mamy symulatory jazdy, gdzie można właśnie pojeździć różnego rodzaju symulatorami jazdy, czy to samochodami G T, formułami, czy też można jakoś sobie jakieś podriftować.
Czyli można powiedzieć, że to jest zabawa zarówno dla jednej osoby, ale też dla całej grupy.
Tak, można bawić się u nas od jednej osoby aż do ośmiu.
Mhm, czyli tak naprawdę na y, wszelkie imprezy też to jest dobra, dobra opcja.
Jak najbardziej tak. Organizujemy różnego rodzaju imprezy, urodziny, imprezy jakieś firmowe, kawalerskie, panieńskie. Gra ma tego, tego, mamy tego dużo do wyboru.
A dzisiaj na meczu co oferujecie?
Dzisiaj oferujemy jedno stanowisko w wirtualnej rzeczywistości, gdzie będzie można sobie pograć e, w różnego rodzaju gierki. My planujemy albo jakieś, na przykład jakieś gry muzyczne, gry ruchowe, ewentualnie jakieś gry sportowe.
Super, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
To samo, co przed każdym meczem. Jednak moja córka gra, więc te emocje są za każdym razem takie same. Czy to jest Arena Katowice, czy to była Stara Bukowa, czy to były mecze wyjazdowe.
Ale chyba fajnie, że nasze dziewczyny mają okazję zagrać na tak pięknym i nowoczesnym stadionie.
Powiem szczerze, dzisiaj przyjechała ze mną y, rodzina. Y, pierwszy raz y, do Katowic i akurat mój kuzyn żałuje, że nie gramy dzisiaj na Starej Bukowie, bo marzył o tym, żeby być na tym bloszaku. No ale dobrze, jesteśmy tutaj. No.
Pogoda dopisuje, jest to ostatni mecz sezonu.
Zamówiliśmy, myśmy przywieźli to słońce z Władysławowa specjalnie, tak, tak.
To bardzo dziękujemy w takim razie. Ja się chciałem zapytać, czy pani córka czuła jakieś specjalne emocje przed tym meczem?
Y, czy czuła specjalne emocje? Myślę, że tak, ponieważ y, jest to pierwszy Klaudii mistrz.
Mhm.
W zeszłym roku miały puchar, a w tym roku mistrz, więc na pewno te emocje też są wyjątkowe dzisiaj.
Tak, i warto dodać, że dzisiaj po meczu ceremonia wręczenia medali i pucharów, więc to, co, na co wszyscy czekamy najbardziej.
Tak, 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 dokładnie, tak. Wszyscy się cieszymy i na to czekamy.
Dobrego meczu.
Dlatego też my jesteśmy. Dziękuję wzajemnie.
Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Jeśli o tym ma się z tyłu głowy to, że jest ta nowa Bukowa, gdzieś tutaj ten nowy dom GieKSy, do tego, no właśnie, masa osób na trybunach, jest taki stres, gdzieś tutaj trudniej się przygotowywało mentalnie do takiego spotkania?
Nie, na pewno nie. To jest, to jest już zaszczyt grać na takim stadionie i miasto Katowice tak naprawdę sprawiło, że to będzie wyjątkowy dzień, który zapamiętamy na długo. Kibice dochodzą.
Co to? Pięknie.
Dla Gabrysi Siarkowskiej.
Hello, hello.
Cześć.
Tu jest jakby luksusowo.
Luksusowo, dobrze. Piąteczka, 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 tak, super. I jeszcze tu, dobra, to jeszcze się tutaj, żeby każda mogła. Cyk. Proszę bardzo. Pięknie, wracamy. Teraz przyjdziemy. Cześć, cześć.
Z dumą, odważnie, pewne siebie i docencie tę chwilę na boisku dzisiaj. dziewięćdziesiąt minut dla was. Dawajcie.
Dawaj, dawaj.
To wygramy!
Ale pięknie strzeliła bramkę.
Żałujemy, że
Do grona piłkarek G K S-u Katowice, które przedłużyły umowy z klubem, dołączają bramkarka Kinga Seweryn i napastniczka Klaudia Młotowska. Klaudia, co czujesz po przedłużeniu umowy z GieKSą?
Na pewno czuję wielką dumę, jestem wdzięczna bardzo, że mogę reprezentować barwy G K S-u Katowice. Jestem bardzo szczęśliwa i cieszę się, że mogę być w G K S-ie.
Tak jest, brawa! Kinga, czy wy już macie wyliczone cele na przyszły sezon?
Dzień dobry, witam wszystkich. Na pewno mamy wyznaczone cele, nie sobie w tym sezonie i zapraszam na stadion, żeby oglądać. Dziękuję bardzo.
I rozpoczynamy. Przed nami druga połowa.
Katowice, Katowice! Santa! Hojby! Zajebiście! Powiedz coś do kamery.
Dziękuję, pozdrawiam.
Bez Z panem.
Mamę, tatę, psa. Najlepsze uczucie.
Brawo.
Na zero.
Brawo, brawo, brawo. I Kaczusia!
Mam coś powiedzieć? Może. Mistrz, mistrz.
G K S! Mistrz, mistrz, G K S! Mistrz, mistrz, G K S!
Czemu
Czemu nie? Jeden, nie tylko! Przejmiecie na chwilę? O, dziękuję.
Nie, na odwrót! Ej, Marlena! Co powiesz, Patty?
Złoto! Slay girl!
Dalej nie jestem pewna, czy mogę z tym iść, ale idę, idę pewnie, idę pewnie. Idę pewnie.
Gratuluję, dziękuję. Cześć, uwaga.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Wielkie gratulacje.
Napawacie Śląską wielką dumą.
Jak pięknie medale. Piękne.
Ale to już dwa lata temu były podobne. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Tak bliżej, bo
Co to jest? Pokaż to do kamery, kochana. Kochana jest to. Złote dziewczyny. Na dentystę ci nie dam.
Ej, ale jest śliczny, śliczny jest. Spójrzcie, okaz.
Z roku na rok coraz piękniejszy. Śliczny.
Ale gorący.
Nowa kolekcja, złoto dla piłkarek G K S-u.
Ej, nie noszę złota, ale może zacznę.
Widać Anitę, naszą pani kapitan.
Uuu, tak zwany. Katowice, Katowice, G K S! Ej, co Katowice, G K S! Katowice, Katowice, G K S! Katowice,
Idzie puchar!
Mistrz, mistrz, G K S! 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 Mistrz, mistrz,
Dawaj, Anita!
Ej, nagraj, nagraj! Ej, to ci tak napiszę! We are the champions, my friend! And we keep on fighting! Oh my God! We are.
Jakie to uczucie?
Fun fact, domyć szampana z włosów to jest najgorsze uczucie. A, nie mam! <laughs> Ale się dała nabrać!
Screenujcie to, screenujcie!
Screenujcie! Dla Edita! Róbcie edity, róbcie edity! Uuu! Idzie Marlena! Marlena!
Jest w tak pięknych okolicznościach i przy tylu tysiącach kibiców na stadionie na kobiecej piłce. To jest coś niesamowitego. Dziękuję w imieniu całej drużyny za to, że nas wspieracie.
Wielkie, wielkie brawa!
Chodź, tutaj, tutaj. Gratulacje, dziążki. Nasze ukochane.
Gdzie jest Barek?